Przed startem tego filmiku chcemy za niedługo nagrać odcinek z oceniania waszych kont w Brawl Stars, więc piszcie swoje niki z Brawla, oprócz tego klan, w którym jesteście, najlepiej jego I D, no i ile macie pucharków. Oprócz tego pamiętajcie o łapce w górze i subiku, no i wybierzemy kilka osób i ocenimy na odcinku.
Siemaneczko widzowie, dostawałam od was wiele pytań, czy pokażę wam swój pokój, więc chyba przyszedł dzisiaj na to czas. Pokażę wam również, jak będę go przystrajać właśnie na Wielkanoc. Będziemy sobie razem jechać do sklepów i wybierać kilka nowych itemków. Ale zanim pojedziemy do sklepu, zostawcie suba na tym kanale i łapkę w górę, to wtedy będę nagrywać coraz więcej filmów, bo właśnie tym mnie motywujecie do tego. No bo wiadomo, mam też yy, stare jakby ozdoby z zeszłego roku czy sprzed dwóch lat, ale wiecie, fajnie też mieć coś nowego. Dobra, jesteśmy już pod pierwszym sklepem, więc wchodzimy. Podczas szukania wielkanocnych rzeczy zaszłam na słodycze i może będzie coś ciekawego, co będziemy mogli wziąć do testu. Wiecie co, przeszłam całą alejkę i nie było nic ciekawego, ale może kupimy jakieś świąteczne jajko i je otworzymy na y, tym filmie? Patrzcie, mamy pierwsze wielkanocne rzeczy, ale jest ich strasznie mało. Myślałam, że będzie ich dużo, dużo więcej. Szczerze, nic stąd mi się nie widzi tak, żeby to brać, więc idziemy dalej i mam nadzieję, że znajdziemy coś dużo lepszego niż to. Mamy tutaj takie wielkanocne słodycze, ale my jednak szukamy no ozdób, których tutaj za dużo naprawdę nie ma. Mamy jeszcze tutaj tylko takie świąteczne jajeczka, talerze i podkładki, a tak poza tym to ja nie wiem, czy coś pomijam, ale to naprawdę nic nie ma. Ja wiem, że sklepy wystawiają świąteczne rzeczy gdzieś miesiąc wcześniej, nawet czasem dwa, ale żeby już nie było nic. Dobra widzowie, tutaj nic nie ma, więc chociaż wezmę takie czekoladki z KitKata wielkanocne, myślę, że zawsze coś, zawsze coś. Lepiej to niż nic, ale pojedziemy oczywiście do kolejnego sklepu. Dobra, jesteśmy pod kolejnym sklepem i wchodzimy. Mam nadzieję, że tutaj będzie dużo więcej rzeczy niż tam. Patrzcie, tutaj już się zapowiada dużo, dużo lepiej. Jakiś śmieszny krasnal w ogóle, mega fajny. Tutaj mamy takie jajeczka, wyglądają trochę jakby były bombkami. Nawet nie wiem, czy nie są, po prostu to, że przypominali jajka, to dali je na Wielkanoc przecenione. To jest taki jakby świąteczny dział nawet dla dzieci, są różne zabawki albo jakieś naklejki na szyby, które prawdopodobnie wezmę. Wzięłam ogólnie tą z motorkami, bo stwierdziłam, że mogę ją sobie zostawić na całą wiosnę, nawet na lato, bo jest taka jakby uniwersalna, a tam to było typowo na święta i musiałabym to od razu ściągnąć. Patrzcie, jakie ładne świąteczne słoiki. Mam w domu taki, więc nie biorę. Chyba z takiej z różową nakrętką, ale ogółem mega, mega są ładne. Patrzcie to widzowie, myślę, że weźmiemy to, żeby pozawieszać sobie je na kwiatkach w pokoju, bo mam ich dość sporo i myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Patrzcie widzowie, ile tego tutaj jest. Naprawdę jest tutaj w porównaniu do tamtego sklepu naprawdę dużo, więc jest w czym wybierać. Wzięłam sobie takie lampki, myślę, że mogą być fajnym tłem do odcinka i takie fajne zawieszę na ścianę, jak będę nagrywać, może coś w ten deseń, albo gdzieś jakby je wyłożę, będą naprawdę, myślę, że mega fajnie wyglądać. Wzięłam jeszcze takie lampki, myślę, że będą fajnym tłem do odcinka, bądź gdzieś je wyłożę i będzie to dobrze wyglądać. Patrzcie tego zająca i zobaczcie, jakie on ma piękne, jakby mijające się takie Srebrne poświaty, myślę, że jego też weźmiemy. Wzięłam do tego zająca jeszcze dwa takie pasujące jajka, które myślę, że będą idealnie razem współgrać. Widzowie, tylko ja mogłam zapomnieć wziąć portfela do sklepu, naprawdę, i muszę iść specjalnie do auta, żeby wziąć portfel, ale już szybko biegnę i biorę go i płacimy za to. Patrzcie w ogóle, jaką fajną mam przypinkę do kluczyków, myślę, że jest giga słodka. Ostatnim sklepem, do jakiego pójdziemy, będzie Lidl i mam nadzieję, że będzie tam coś fajnego, świątecznego, słodkiego i na pewno to weźmiemy do testu. Lecimy od razu na słodycze. Mamy tutaj Kinder Jajo, ja ogółem uwielbiam Kinder Niespodziankę i naprawdę wiem, że ona niby nie jest świąteczna, ale jest jajem, więc możemy zaliczyć i bierzemy. Dobra widzowie, to jajo jednak nas żegna. Patrzcie, ile to jest kinderów słodyczy wielkanocnych. No, no naprawdę aż po prostu kusi, żeby coś wziąć. Widzowie, ale tego tutaj tyle jest, że ja nawet nie wiem, co ja mam wziąć. Nie wiem, czy wziąć jajo, czy wziąć może coś z pluszakiem, czy w ogóle figurkę. Dobra, stwierdziłam, że bierzemy tą Kinder Niespodziankę, a do niej takie serduszko, które będzie dla Toriego. Ja już jestem w domu i właśnie będę sprzątać mój pokój, bo tutaj jest lekki syf. I pokażę Wam mniej więcej, jak to będzie szło, a na końcu pokażę Wam oczywiście cały mój pokój i taki efekt finalny mojego w ogóle ozdobienia wielkanocnego. I w ogóle chciałam Was przeprosić, że jakby mniej mówię, ciszej mówię w sklepach, ale jeszcze się trochę wstydzę, ale już myślę, że nabieram takiej pewności siebie i lepiej się to ogląda. Dobra widzowie, minęły ponad trzy godziny, a ja dopiero skończyłam sprzątać w tym pokoju. Przez to, że to tyle zajęło i w ogóle zabrałam się za szafki i za pudełka, nie nagrywałam żadnych update'ów, bo stwierdziłam, że wszystko pokażę Wam właśnie na końcu, teraz pokazując Wam cały pokój, bo tak naprawdę gdybym Wam pokazywała tak po kolei, co dodaję, to byście już ten pokój cały zobaczyli. Więc myślę, że nie ma co przedłużać i lecimy. Dobra widzowie, więc tutaj mamy wejście i taki śmieszny fun fact, patrzcie, co nakleiłam sobie, gdy byłam mała i to w ogóle nie z tej strony, co potrzeba. I te naklejki są właśnie z mojego dzieciństwa. Dobra, więc tutaj mamy taką nudną półkę, w której trzymam leki, ładowarki i tak dalej. Po drugiej stronie mamy takie pudełka, które właśnie dzisiaj układałam. Trzymam tutaj też swoje słodkości, jak widzicie tutaj też. I mamy też pićka, walizki, właśnie takie tutaj. W tym pudełku trzymam właśnie dużo plecaków, torebek i tak dalej. Tutaj mamy oczywiście szafę. Tutaj jestem ja, hej. I tutaj właśnie przykleiłam sobie takie naklejki. Są mega, mega urocze. Zobaczcie, jakie słodkie. No. I tak to właśnie wygląda. Za szafą mamy właśnie też takie pudełkowe sprawy, ale zobaczcie, kogo tutaj mamy. Jest tutaj moja ulubiona zadymiarka B. I tutaj też mamy kolejne lusterko. Uwielbiam lusterka. W ogóle to lusterko kupiłam z myślą po to, żeby robić fotki na dworze. Zrobiłam jedną, która w ogóle tak średnio mi się podoba. A nad tym tutaj mamy taką kaczuszkę, obraz. Moja kuzynka mi ją namalowała. Jest mega, mega piękna. I nad biurkiem, które zaraz wam pokażę, wisi taki długi kwiat. Zobaczcie, powiesiłam na nim takie te właśnie jajka, które kupiłam w Pepco. I jest tutaj kilka bryloczków, które już powiesiłam wcześniej. Dobra, dalej mamy tutaj kwiatki. Jak widzicie, kolejny bukiet kwiatków Lego. Uwielbiam po prostu kwiatki Lego, naprawdę. I dalej mamy tutaj też ozdoby świąteczne, jak widzicie, królik, królik.
Królik, królik, królik i nawet kurę mam, zobaczcie. Patrzcie, jaka śmieszna. To była kura, którą już kupowałam w zeszłym roku. I tutaj, jak widzicie, mam mnóstwo kwiatków, bo też je uwielbiam. Dodają uroku takiego pokoju i go urozmaicają. Dalej mam pufę, na której najczęściej siedzi albo Tori, albo mój pies. Statyw i zaraz będę dla Was nagrywać testa tego jajka, którego kupiłam dzisiaj. I jeżeli zostaniecie do końca, to zrobicie ze mną opening. Obok statywu stoi toaletka i też się odbijam w niej, bo też tutaj mam dwa lusterka i ogółem, no jest tutaj troszeczkę naćkane, delikatnie, ale jak na to, że używam tego codziennie, to naprawdę myślę, że jest całkiem dobrze i też sprzątałam <laughs> tutaj. A zobaczcie, ta toaletka się już niestety, ale nie domywa. Patrzcie, tutaj mam kolejną rzecz z Brawl Stars, taki spajuś. Mega ładny, co? Zaraz obok toaletki mam moje wielkie łóżko z wielką ilością pluszaków i z nową ozdobą, właśnie te świąteczne jajka, które się świecą. W ogóle mega ładnie to wygląda na żywo, naprawdę. I tak to się właśnie prezentuje. Teraz pokażę Wam mój pokój właśnie tak w całości jakby.
Biorę telefon do ręki, myślę, że sobie pogram. Kiedy wbiję na arenę, rośnie adrenalina. Chciałbym zostać wielkim mistrzem, to jest chyba oczywiste. Nie lubię zaznać porażki, dla mnie tylko jedno wyjście. Wygrać gierkę i pesos i bankroll.
Dobra, tutaj mamy biurko, na którym stoi mój ukochany bukiet Lego i tutaj oczywiście też ozdoby świąteczne są. Nawet światełka świąteczne z marchewką i króliczkiem tutaj się udało położyć. Mam tutaj też kolejne świąteczne ozdoby pomieszane z moimi figurkami i pluszakami. Jak widzicie, figurek, pluszaków i w ogóle takich rzeczy mam mnóstwo, bo jak wiecie lub nie wiecie jeszcze, to uwielbiam takie rzeczy i trochę to wygląda jak pokój małego dziecka, ale mi się to bardzo podoba. Ej, widzowie, skapnęłam się, że chyba na każdego zająca, którego miałam w pokoju, mówiłam królik, więc jak coś, to sorry. Przy sprzątaniu w ogóle znalazłam takie fajne wielkanocne uszy. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu odcinka, to napiszcie Wielkanoc w komentarzu. Na pewno przypnę wam serducho i będę giga wdzięczna, że zostaliście do tego momentu odcinka. A teraz zabieramy się do otwierania tej gigantycznej Kinder niespodzianki. Ciekawe, co będzie w środku. Dobra widzowie, ja już jestem, żeby otworzyć z wami właśnie tą Kinder niespodziankę, więc lecimy. Dobra widzowie, otworzyłam już je i zobaczcie, co tutaj mamy. Jestem giga ciekawa, czy będzie coś świątecznego, czy coś totalnie innego. Dobra, więc robimy opening. Ej, to... To jest coś z Frozen, co jest? Czemu to jest coś z Frozen? Patrzcie. Ale w ogóle kocham naklejki, tak, tak dodając. Patrzcie, jakie naklejki z Frozen. Dobra, złożę to i pokażę wam. Dobra widzowie, takie mamy drop i jak mogliście wcześniej już zauważyć, jest to Elza. Nie wiem, czy im się pomyliły pory roku, czy co. Ogólnie jest mega ładna i w sumie kojarzy mi się trochę z Piper i jej skinem, tym takim księżycowym. Co myślicie? Więc to już na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Hej!